Dla mnie największą wartością z tego kursu, prócz uzyskanej wiedzy oraz odpowiedzi na wiele pytań, które się kłębią w mojej głowie, będą to jeszcze zawarte przyjaźnie, kontakty z uczestnikami tego kursu, tak abyśmy w razie czego po kursie na, na co dzień mogli wymieniać się czy to nowinkami, czy informacjami. Sam kurs w sobie zawiera bardzo dużo informacji przydatnych, których jakby szukam na co dzień, więc jest to bardzo przydatne, czy to w obecnej mojej organizacji, czy też w jakiejkolwiek innej przyszłej. A sam kurs, co ja lubię w nim, przede wszystkim tą energię, która Maria prezentuje podczas każdego naszego spotkania, mimo iż jest dość późno, bo to jest nieraz godzina dwudziesta druga, czasami kończymy po dwudziestej drugiej, a ona w dalszym ciągu jeszcze ma energię do tego, żeby nam opowiadać i mówić o ciekawych rzeczach związanych z A I. Ten plan dopiero jeszcze powstaje w mojej głowie, z tego względu, że samą tematyką sztucznej inteligencji zainteresowałem się dość niedawno, bo dosłownie parę miesięcy temu. Jakby teraz w tym momencie nabieram dodatkowych informacji, szczegółów odnośnie A I, dlatego jeszcze ten plan zostanie ułożony. Kurs Elephant A I dla menadżerów wydaje mi się, że dopiero zmieni w moim życiu, z tego względu, że w trakcie kursu jakby nabieramy wiedzy, nabieramy troszkę doświadczenia z tym A I i dopiero później będziemy mogli je wykorzystywać, więc jakby z, myślę, że czy w obecnej organizacji, czy w innej organizacji gdzieś więcej będę mógł współpracować z tą sztuczną inteligencją po tym kursie. Poza pracą w swoim wolnym czasie lubię zajmować się A S G, czyli Airsoft Gunem. Wraz ze swoimi kolegami po prostu na różnych imprezach chodzimy i strzelamy do siebie. Może trochę drastycznie to brzmi, ale jest to super zabawa. Poza tym jakby lubię aktywnie spędzać czas, czy to basen, siłownia, no i też przede wszystkim rozwój osobisty. Cześć wszystkim, nazywam się Michał Papież, obecnie pracuję jako Agile Lead, Scrum Master, Agile Coach i jeszcze kilka innych dodatkowych tytułów mógłbym wymienić, ale w głównej mierze zajmuję się Agilem w organizacjach.